Cześć, witam wszystkich, z tej strony Rekinek i tu mamy pucharek niski sufit. I tutaj polega on na tym, żeby 10 razy uderzyć głową w sufit. Ale żeby to zrobić, musimy najpierw wejść nasze moce, właśnie jak tutaj widzicie. I w Super Sprint musimy wykupić zdolność bieganie po ścianach. Jak już tą zdolność kupimy, to chyba najlepszym miejscem, w którym możemy zrobić ten pucharek, jest udanie się do siedziby Ultor, gdzie będziemy mogli sobie spokojnie po ścianie biegać i uderzać w sufit. Ja tu grałem akurat w kooperacji z Notem z naszego forum, na które oczywiście serdecznie zapraszam. Także jak widzicie, nie jest to nic skomplikowanego. Jak wam nie wpadnie naturalnie podczas gry, to zawsze możecie zrobić tutaj właśnie, gdzie widzicie. Szybko się to robi, także nie sprawi to naprawdę żadnego problemu. I jak już zrobicie to 10 razy uderzenie, to oczywiście pucharek wpada. Ja dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie. Do usłyszenia. Hej.